Hej wszystkim, witam na moim kanale. Chciałabym pokazać Wam karzełki niebieskie. Jest to mama z maluszkami. Jest ich 6. Maluszki mają około 4 tygodni. Za kilka dni będą mieć dokładnie 4. Wszystkie są niebieskie. I tak, i co chciałam jeszcze powiedzieć. Króliczki są oczywiście do rezerwacji. Można sobie u nas zakupić takiego maluszka. Nie sprawdzałam jeszcze, które to samiczki, które to samczyki. Oczywiście, jeśli się trochę znacie na króliczka, wiecie, że samiczka jest zawsze trochę większa od samczyka. Tutaj jak widzimy, <clears throat> patrząc na króliczki, widzimy, że jedne z nich mają trochę większe łóżka, inni mają mniejsze. Nie wiem dlaczego. Mama ma około 5,5, ojciec ma piątkę. Mam nadzieję, że maluszki będą też około tyle miały. Jest jeden tutaj tylko króliczek, tam koło mamusi siedzi, nie wiem, czy widzicie dobrze, który ma bardzo małe uszka, czyli będzie miał te uszka malutkie. Nawet jeśli nam urośnie, już będzie dorosły. Co mogę Wam powiedzieć o tej rasie? Jest to rasa łagodna. Nie ma jakichś problemów z utrzymaniem takiego króliczka. Nie wymaga specjalnej pielęgnacji, tak jak inne karzełki teddy, które trzeba czesać. Są spokojne króliczki. Często się pytacie mnie, czy kupując króliczka, czy króliczek nie będzie gryzł kabli. No, <laughs> nie daję gwarancji. Jest to gryzoń, więc proponuję, aby wszystkie kable, wszystkie takie rzeczy były niestety pochowane, bo <laughs> ciężko jest upilnować tak naprawdę malucha.
Tak jak tutaj widzicie, nie wiem czy widzicie, ale u mamy pojawiło się koło noska takie dwa wrzody jakby. Nie wiem co to jest. Jeśli wiecie, to napiszcie. Będę jechała z samiczką do weterynarza, więc powie mi. Samiczka ma 3 lata i nigdy takiego czegoś nie miała. Teraz jej się pojawiło takie coś. Króliczki otrzymują karmę w granulacie, wodę do picia, no i dużo siana. Suszone zioła czasami. Oczywiście nie codziennie. Marchewkę suszoną, oczywiście sama suszę im w piekarniku lub po prostu na gazecie i na grzejniku dla maluszków. Dorosłe otrzymują już normalną marchew, normalne warzywa i owoce, no oczywiście nie przesadzając. Króliczek, jeśli byście chcieli zakupić takiego króliczka, pamiętajcie, że on musi mieć skończone 8 tygodni, aby opuścić jakąkolwiek hodowlę. No jeśli króliczek ma mniej niż 8, no to jest większe ryzyko, że ten króliczek nam nie przeżyje w nowym domu, tak? Bo jest zestresowany, jest w nowym miejscu i ciężko jest króliczkowi takiemu 6-5 tygodniowemu zaklimatyzować się, tym bardziej, że on już został sam, bez rodzeństwa. Jak widzicie, taki króliczek jest cały czas z mamą i jest ich więcej niż tylko jeden. Co oni są razem w stadzie i się gonią, bawią. Nagle on zostaje sam, jest w nowym domu, w nowym miejscu, w nowym otoczeniu. No i niestety mniejszy króliczek po prostu umiera. Często występuje taka zwana kokcydioza, gdzie lekarz weterynarii przeważnie mówi, że królik jest chory na kokcydiozę i umiera, a to po prostu jest wywołane stresem takiego małego króliczka. Inni hodowcy są zdania, zapoznałam się z takimi, czym mniejszy królik, tym lepiej się sprzedaje. Bo każdy chce malutkiego króliczka. Nikt nie zwraca uwagi tak naprawdę, jak ten królik będzie wyglądał jako dorosły, tak? Więc proponuję, nie wiem, jeśli macie możliwość pojechać na hodowlę, zobaczyć jak to wygląda, zobaczyć jak wyglądają jego rodzice, aby mieć świadomość, jak ten królik duży nam urośnie. Teraz idzie mój synek. Chodź, hej, synuś. <laughs> Się śmieje. Króliczki, jak widzicie, są barwy ciemniejszej, jaśniejszej. Tak. No. Nie, nie rób, nie rób.
No i to na tyle. Tutaj mogę wam, za chwilę wam w kolejnym filmiku pokażę kolejną samiczkę, która ma też 6 maluszków, ale te maluszki są już całkiem inne, innej barwy, innego koloru. No i te z takich malutkich, czyli tych do kilo 200, tak? Dużo jest takich ogłoszeń też, że piszą różni hodowcy, królik ważył 800 gram, tak, jako dorosły. No to ja jeszcze takiego królika nie spotkałam, pomimo że jeżdżę po wystawach, różne króliki <clears throat> widziałam, oglądałam, byłam na wielu hodowlach i takich ozdobnych, i takich, którzy mają większe rasy. No i nie widziałam takiego króliczka, który miał 800 gram. Może taki, <laughs> który miał, nie wiem, baranek mini lop, który jest w wieku tam 4 miesięcy, tak. Chociaż nawet nie, bo powinien już mieć większą wagę. Karzełki teddy mają wagę kilogram do kilo 200. Te karzełki krótkowłosy mają wagę od kilograma, to tak jest, od kilograma mogę wam powiedzieć, bo ta samiczka akurat ma kilogram, ale są od kilograma do kilo 400 nawet, nie? W zależności od budowy i wielkości tego królika, tak? Oczywiście czym mniejszy królik, tym lepszy, tak? Nie jest to powiedziane, bo czym mniejszy królik, tym lepszy, ma różne wady uboczne takie, częściej choruje, bardziej jest narażony na różnego rodzaju wirusy. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Koniecznie króliki szczepimy, nie? No to jest podstawa. No jak na każdej hodowli, każdy hodowca szczepi króliki. Bez tego niestety króliki nam się nie uchowają, tak? Szczepimy na mastomytozę i na pomór, to każdy powinien wiedzieć. Króliczka także odrobaczamy. Podajemy mu codziennie siano, świeżą wodę, warzywa, suszone oczywiście do 4. miesiąca, tak jak jest z dziećmi. Oczywiście wszystko musi mieć świeże, nie może mieć zaśmieconego czegoś, czyli umyte te miski, w której otrzymuje pokarm, czy ściółkę zmienioną. Króliczka też jest łatwo bardzo nauczyć kuwetowania, tak? To nie jest jakaś wielka filozofia, aby nauczyć królika kuwetowania. Po prostu króliczka wkładamy do klatki, wkładamy mu kuwetę, tym bardziej jeśli króliczek opuszcza hodowlę.
Większość moich samiczek tam jest nauczona kuwetowania, choć i tak maluszki pierwsze dni po opuszczeniu hodowli niestety, no, albo się zdarza tak, że po prostu załatwiają się od razu, a jest tak, że się nie załatwiają, nie? Więc to już po prostu należy do osoby, która zakupi takiego króliczka, aby po prostu przypilnowała to, żeby króliczek się załatwiał w tej kuwecie, tak? Oczywiście klatki nie wyścielamy tak jak ja tutaj, widzicie, wyścielam, no bo to są maluszki i oni tak mają od malutkiego, później im się to zmieni za około tygodnia. Będą położone na dnie klatki taka mata rozkładaną, którą można kupić. Będzie kuweta, no i mama będzie załatwiać kuwetę, więc myślę, że maluchy szybko załatwią, nie? Załapią to. Miałam paśnik. Możecie się też zapytać, czemu nie ma w tej klatce paśnika. Miałam paśnik, maluchy, no mają problem. Nie wiem, będę musiała sama coś wymyślić, coś zrobić, może mój mąż zrobi, poproszę. No bo mają ciężko, te paśniki są wysokie i oni po prostu nie umią. Od malutkiego, jak po prostu się rodzą w gnieździe, tak po prostu tę siankę mają to oblepione, po 2 tygodniach króliczkom otwierają się oczy i no i oni to sianko po prostu zajadają. Położyłam paśnik, wyrzuciłam siano z klatki, no to niestety nie zadziałało tak jak chciałam. Dlatego u mnie jest zasada taka na hodowli, że maluchy tam przynajmniej do 5 miesiąca, <laughs> przepraszam, do 5 tygodnia po prostu mają tak w klatce jak mają. Codziennie jest wymieniane siano, codziennie są zarzucone trochę trucin, siana. No i tak mają, no bo boję się po prostu, że nie dają sobie rady. Są za malutkie i nie wiem czemu tak jest, ale tak u mnie jest. Więc to by było chyba na tyle, co ja chciałam wam powiedzieć. Jest bardzo wiele takich rzeczy, które można powiedzieć o króliczkach. Ja też założyłam hodowlę króliczków 6 lat temu. No, zaczęłam <laughs> praktycznie od parki, teraz już mam trochę ich więcej i szukam, i szukam, wciąż szukam jakichś króliczków nowych. Coś się pojawi, to po prostu <laughs> albo dzwonię, albo ten i szukam, nie? Ostatnio zakupiłam, muszę wam powiedzieć, króliczka kunę, tak, karzełka kunę. No i przyjechała do mnie po prostu w transporterku, wszystko ok było, no ale ten króliczek u mnie za długo nie pobył. Pan zapewniał mnie, że króliczek ma około, że ma po prostu skończone 2 miesiące, jest zaszczepiony. No oczywiście nie dostałam żadnej książeczki zdrowia do niego, żadnych dokumentów. Nie otrzymałam praktycznie do niego nic, oprócz tylko <laughs> króliczka tak naprawdę.
No i króliczek pobył u mnie ile? Z 2 miesiące, tak. I zauważyłam, że ten króliczek po prostu nie rośnie, tak. Mało jadł, nie rósł. Byłam raz z nim u lekarza. To było latem, co były takie upały. Pamiętajcie też, że jeśli są upały, królika jest bardzo łatwo wtedy przegrzać, nie? Tak, i on miał właśnie problem, bo było 30 stopni i to się trzymało te kilka dni u nas. Te 30 stopni, po prostu króliki jak takie maty <laughs> leżały rozłożone w tych swoich klatkach. Później przeniosłam do takiego pomieszczenia trochę klimatyzowanego, ale też nie zrobiłam im z 30 16, no bez przesady, ale obniżyłam troszkę tą temperaturę. Nie ukrywam, że przy tej temperaturze wysokiej też dwie samice dorosłe mi poszły, niestety. No nie przeżyły tych upałów. No ale teraz już to był tylko jeden taki rok, gdzie były takie właśnie upały. Tak nigdy nie miałam problemu z tym, aby króliczki zmarły mi po prostu z upału, tak? Co jeszcze mogę powiedzieć? Maksymotoza, dużo właśnie maksymotoza, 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 nie? Króliczek, jeśli wraca do domu, do nowego domu, karzełki tego nie mają, przeważnie mają to baranki. Mają po prostu coś takiego, że mają rozwolnienie. Nie każde, ale się zdarza. No i <laughs> oczywiście jest na to lek. Tak, ja mam na to lek i wiem, i każdy hodowca wie, że jeśli wystąpił u króliczka takie objawy niepokojące, to podaję ten Baycox, tak? Do wody lub po prostu tak do pyszczka. <coughs> Oczywiście musimy wiedzieć, ile podać tego Baycoxu, oczywiście, nie? Ale to już Wam nie będę mówić, może kiedy Wam o tym opowiem, jak podawać Baycox, kiedy można podawać Baycox, od jakiego wieku, to chyba już mówiłam. Ale do czego zmierzam? Do tego, że ten króliczek, wracając do tamtego tematu, ten króliczek nie rósł mi. Ciągle był taki sam, jak go kupiłam, czyli taki malutki. Byłam u innego hodowcy, nawet z nim pojechałam. No tutaj niedaleko mam następnego hodowcę, od którego kupiłam króliczki. I on powiedział, że hodowca, który sprzedał mi tego króliczka, no to tak hodowcy nazywają to taką perełką. Że to są takie perełki, czyli takie bardzo, bardzo malutkie króliczki. No i był taki malutki, był przez 2 miesiące, nie jadł. Raz byłam u weterynarza, drugi raz byłam u weterynarza.
No i aż w końcu ten króliczek zmarł. Niby według mnie on już powinien mieć 4 miesięcy, a powiem wam szczerze, że może był no trochę większy od tych, co tutaj są, nie? Więc podejrzewam, że hodowca sprzedał mi królika, który miał około 5 tygodni. No i królik nie dał sobie po prostu rady. Coś tam skubał, coś tam jadł. Coś mu tam podawałam odżywczego, ale no niestety nie dało go uratować. Co ja chciałam wam powiedzieć? Ważne jest to, żebyście na takiego króliczka, którego kupili z hodowli, mieli jakikolwiek dokument. Mieli wgląd albo wgląd do dokumentu, kiedy ten króliczek się urodził, bo tak naprawdę ciężko jest spojrzeć na królika i powiedzieć wiek tego króliczka, tak? Oczywiście, że jeśli króliczek będzie taki jak ten, no to wiemy, te tutaj z mamusią, no to wiemy, że oni są po prostu malutkie króliczki, ale też jeśli bym wam nie powiedziała, że oni mają 4 tygodnie, tak, bo mają 4, będą mieć dopiero za tydzień, 4 tygodnie, no też byście nie powiedzieli, że oni mają 4 tygodnie, tak? No ale mają 4 tygodnie, każdy króliczek w mojej hodowli jest zapisany, czyli jest data pokrycia, data wykotu, no i data opuszczenia hodowli. No i oczywiście sztuk, ile każda samica miała. To myślę, że tak każdy hodowca robi, bo inaczej by po prostu nie wiedział, <laughs> który królik ile ma i kiedy może opuścić oko, kiedy może opuścić hodowlę. Tak na oko, no to trochę ciężko by było. No to tyle. To na dzisiejszy filmik to tyle. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie, nie wiem, króliczków, to pytajcie. Ja jeszcze nagram filmik, kiedy robimy króliczkowi sterylizację. Ile króliczek od danego wieku, ile powinien ważyć, żebyście też mieli to na uwadze. Bo dużo z Was, kupując ode mnie króliczki, mówiło, że kupiło w sklepie zoologicznym i to był być mały króliczek miał być, a okazał się duży, tak? No to w sklep zoologiczny, no to kupują takich hodowców króliczki. No i ja jestem zdania, że w sklepie zoologicznym no nie dostaniemy króliczka karzełka, tak? Króliczki karzełki chodzą od stówy powyżej, tak? Zależy. Zależy na jaką hodowlę się trafi, tak? No u mnie króliczki na przykład te są w cenie 250 zł, tak? Od 250, od 200, 250 do 300 zł, zależy jaką barwę króliczka, tak.
No i kupując dwa króliczki, pamiętajmy, że kupujemy tą samą płeć wybieramy. Albo wybieramy sobie dwie samiczki, albo dwa samczyki do domu. Można kupić oczywiście samca i samiczkę, tylko trzeba wiedzieć o tym, że później trzeba jedno z nich wykajstrować, tak? Lub samca, lub samiczkę. Wysterylizować, przepraszam. No bo a jeśli tego nie zrobimy, no to urodzą nam się maluchy, prędzej czy później, tak? W czwartym miesiącu już samiczka może zajść w ciążę. Jeśli zajdzie i urodzi i dobrze poród zniesie, bo to jest ważne, czy po prostu samica da radę urodzić w czwartym miesiącu, ale jeśli uda jej się i urodzi, no to te maluchy będą chore, bo są spokrewnione, jest brat z siostrą, więc takie rzeczy nie powinno się moim zdaniem robić, tak? Powinno po prostu to być przemyślane, jeśli chcemy dopuszczać sobie króliczki i mieć małe, to powinniśmy kupić od jednego hodowcy jednego króliczka i od jakiegoś innego hodowcy drugiego króliczka. Tylko też musimy jakby patrzeć na to, czy hodowca, który sprzedał nam tego króliczka, którego sobie wybraliśmy, nie ma mamy, jego mama nie pochodzi z hodowli, której chcemy zakupić kolejnego króliczka, bo to jeśli kupimy, nie wiem, dzisiaj państwo kupią u mnie, a pojadą za tydzień i kupią, nie wiem, w Wrocławiu, no to okaże się, że mama jest z Wrocławia wzięta. To na tyle. Cześć, pa.